Najpierw zabierze głos pan Michał Kołodziejczak.
Dzień dobry. Proszę Państwa, ja mam takie wrażenie, że pan komisarz i tutaj reszta osób za stołem to tak, szczególnie pan komisarz przyjechał limuzyną z innego świata, zobaczyć sobie, jak tutaj zaścianek wygląda. Zaścianek wygląda i to jest taka przenośnia, wie pan, że tutaj nikt nie rozumie tych problemów, które my mamy. Pięknie się wypowiadacie, ja to nawet nie wiem, komu mam pytanie zadać, bo jak sobie przeglądam artykuły teraz w internecie, co pan komisarz mówił na temat polskiego rolnictwa, to ja tutaj widzę. 8 grudnia będę się opowiadał za ograniczeniem importu zbóż z Ukrainy. Dalej. I co pan zrobił wtedy? Nic pan nie zrobił, bo dalsze artykuły jasno to powiedzą. 17 stycznia. Wojciechowski. Ograniczenie napływu zboża z Ukrainy to długi proces. Co pan zrobił, jak pan już wtedy wiedział, że jest problem? 26 stycznia. Nie będzie ograniczeń importu zboża z Ukrainy. Czy Komisja Europejska pomoże polskim rolnikom? Pańska wypowiedź. Wojciechowski o zbożu. 30 marca. Polski rząd powinien się zdecydować. Czyli to polski rząd. Ja mam pytania tutaj do pana ministra naszego, a nie do pana Wojciechowskiego. A wy załatwiajcie sprawy z panem Wojciechowskim, bo on przyjechał, odjedzie, wróci za rok albo na kampanię. I po pierwsze, mnie to bardzo boli, jak ja słyszę, że to jest pomoc. Ludzie, jaka pomoc? Wy płacicie dzisiaj za błędy, które popełniliście. Mówicie dzisiaj, pan minister jeden z drugim i pan Wojciechowski, że rolnicy dostaną pomoc. To wy nie przewidzieliście konsekwencji, kiedy było znoszone cło. Trzeba było wprowadzić takie korytarze solidarnościowe, taki przewóz, takie reguły gry, żeby to nie zaszkodziło polskim rolnikom. Doprowadziliście, jak ja tutaj słyszę, pan komisarz powiedział, doprowadziliśmy do szczęśliwego rozwiązania. Czy to pan komisarz, czy pan minister, już pan Bartosik to powiedział. Jakiego rozwiązania? Do jakiego rozwiązania doprowadziliście? Pan zapisze, ja bym chciał odpowiedzi na piśmie. Pan komisarz dzisiaj powiedział w radiu Z rano, można powiedzieć, że kryzys zbożowy jest zażegnany. Czy pan naprawdę potwierdzi te słowa? Mało tego.
Słyszałem też w Radiu Z, że pan komisarz powiedział, jeśli będzie kryzys z owocami miękkimi, będziemy reagować, ale wcześniej pan powiedział, że czas reakcji to jest 3 miesiące. Czy jak zareagujecie w lipcu albo w sierpniu, to ten czas reakcji po 3 miesiącach będzie sierpień, wrzesień, październik. Co będziecie wtedy ratować znowu, żeby uzależniać rolników od waszych dopłat, bo tylko w taki sposób pan Bartosik tworzy regułę, kiedy rząd Prawa i Sprawiedliwości jest potrzebny, bo komuś coś daje, ale nie ubiega problemów i tylko wy w tej jedynej sytuacji jesteście potrzebni, bo takie reguły robicie. Najpierw robicie problem, a później pokazujecie, że niby dopłacacie. Powinniście dopłacić, ale ze swoich pieniędzy. Bo do pana komisarza w tej chwili mam pytanie. Kiedy pan dostał pierwszą oficjalną informację z polskiego rządu, że jest problem z napływem pszenicy, kukurydzy, rzepaku i innych produktów? Kiedy to było? Bo mam wrażenie, że mówimy o problemie tak jak teraz. Mówimy o nim, ale nie ma odpowiednich działań. Więc my tutaj słyszymy też taki festiwal obietnic, co będzie zrobione. Tylko że to, co będzie zrobione, ja rozumiem tylko po tym, co mówicie, przez jeden sposób. W jeden sposób. Chcecie tylko dawać pieniądze. Problem trzeba rozwiązać. Panie komisarzu, dlaczego dzisiaj, tak jak tu usłyszeliśmy, to już inni też mówili, gospodarstwa rolne na Ukrainie, nam się wydaje, że wielu w ogóle osobom w Polsce, że to tak jak w Polsce. No nie są tak jak w Polsce. To są wielkie agroholdingi, często z kapitałem z całego świata, fundusze inwestycyjne, międzynarodowe korporacje, które tam zainwestowały. 40% inwestycji w ukraińskie rolnictwo z zagranicy to inwestycje z Cypru, przez spółki z Cypru i my pomagamy tym biznesmenom, którzy tam ulokowali swój kapitał, żeby tworzyć żywność i nam go sprzedawać. A pan w radiu powiedział jedną rzecz dzisiaj, że już od dawna wiemy, że cena produktów rolnych u rolnika nie ma wpływu na cenę żywności na półkach. To jak wy rządzicie, że mamy dzisiaj tak niskie ceny pszenicy, a mąka ciągle kosztuje 4,50 do 5 zł za kilogram, a ciągle kupujemy z zagranicy tanio. I pan to potwierdza. To gdzie tutaj są jakieś reguły? Bo gdyby to przekładało się na ceny na półkach sklepowych, to tak. I ja mam takie wrażenie, że dzisiaj wiele osób, które to oglądają, myślą sobie, jak otworzymy granice na napływ towarów z Ukrainy, to żywność będzie w Polsce tańsza. Nie będzie tańsza. Będzie taka sama albo jeszcze droższa, bo w tym samym czasie my zlikwidujemy nasze rolnictwo i uzależnimy się od przywozu. Tak jak wy pozwoliliście, dzisiaj leczycie rolnictwo dopłatami.
A nie leczycie handlu, który zmonopolizowany jest w Polsce i w całej Europie, a marże w sklepach, w dyskontach są w Polsce o około 2-2,5% wyższe niż w Niemczech, we Francji czy w Portugalii. I wy na to pozwalacie. Gdzie jest wasza polityka, która ma na to wpływ, żeby dzisiaj na tym nie zarabiali biznesmeni? Bo nikomu dzisiaj tak naprawdę na polskiej wsi, poza pasją, to nikt nie ma motywacji, żeby robić to, co robiliśmy do tej pory. Więc dalsze mam pytania. To, co pan powiedział, że kryzys zbożowy jest zażegnany. Jak jest zażegnany? Do pana Bartosika. Co z portami, co z agroportem? Będzie rozbudowa? Bo może trzeba by się było do pana komisarza zwrócić, żeby Unia Europejska rozbudowała porty i na przykład dać jeden port tylko na ukraińskie zboże, żeby dzisiaj nie wypierał w naszym porcie naszego zboża. Bo może dzisiaj tego problemu jeszcze nie widzicie, ale będziecie go rozwiązywać, jak on już będzie tak duży. Ja, jak była zmiana ministra rolnictwa, i tutaj też do pana ministra mam pytanie, bo pan komisarz to powie, co chcemy usłyszeć i pojedzie. A ja bym chciał od pana usłyszeć. Minister Telus mówił, że naciskacie i Unia Europejska, i wspólnie z Polską na ONZ, żeby to zboże przewieźć do Afryki i tam rozdać tutaj, żeby je wykupić. ONZ czy Unia Europejska miałaby to zrobić? Co z tym się dzieje? I ja się zastanawiam, gdzie był i pan komisarz, i pan minister, jak to zboże napływało. Pan Kowalczyk, który jeszcze, uwaga, do stycznia tego roku zapewniał nas, że problemu z napływem zbóż z Ukrainy nie ma. A już wtedy pan komisarz mówił, że problem jest w grudniu i w listopadzie. A w maju poprzedniego roku Henryk Kowalczyk razem z ministrem, z jednym z ważnych polityków ze Stanów Zjednoczonych, z ministrami przyfrontowymi rozmawiali na temat tranzytu zboża przez Polskę i mieli zapewnienie od pana komisarza, że będzie więcej pociągów, że będzie więcej wagonów, że będzie więcej ciężarówek, że będzie tranzyt. I jak trzeba, to ja zacytuję, żeby tutaj, bo widzę, że panowie się dziwią, to powiem, gdzie sobie przeczytacie. Portal morski.pl to opisał. Czy Komisja Europejska może nam pomóc pokonać te techniczne utrudnienia? Kowalczyk odparł. Może dostarczyć nam wagony i środki transportu z innych krajów, żeby też inne kraje wspomogły w transporcie. To jest główne zadanie Komisji Europejskiej. Myślę, że tutaj po tym spotkaniu, które w poniedziałek mieliśmy wspólnie z ministrem rolnictwa Ukrainy, Stanów Zjednoczonych i był obecny również komisarz do spraw rolnictwa Unii Europejskiej Janusz Wojciechowski, takie deklaracje padły i tutaj będziemy współpracować w tym zakresie. Ile, panie komisarzu, tych wagonów Unia Europejska przekazała? Ile tutaj poszło pomocy? Bo mam wrażenie, że tak pięknie mówicie. Na potrzeby dzisiaj przyjechaliście sobie tutaj PR robić, a nie ma rozwiązania problemu.
Bardzo panu dziękuję.
Ale wystarczy tylko cofnąć się do tego, co mówiliście i już wiemy. Ja już tylko konkretne pytania. Czy będzie pomoc dla firm, które kupowały tylko polskie ziarno kukurydzy i pszenicy? Dzisiaj mają pełne magazyny. Na skutek waszej polityki straciły bardzo dużo pieniędzy. Dziś zalegają polskim rolnikom, nie wypłacają zaległych faktur, mówią, że ogłoszą upadłość, sprzedając na przykład tonę kukurydzy taniej o 400 zł niż kupowali. Czy będzie pomoc dla tych firm? Co z importem spirytusu z Ukrainy? Czy będzie tutaj regulacja? Firmy, gorzelnie, które robiły z polskiej kukurydzy, z polskich zbóż spirytus, dzisiaj mówią, że im się nie opłaca kupować polskich zbóż, bo lepiej kupić od razu spirytus z Ukrainy i jest on połowę tańszy niż wychodzi z polskiej produkcji. Import niekontrolowany. Oczywiście, że był niekontrolowany. Może wy robiliście jakieś takie zapisy, ile czego jedzie pobieżnie, ale premier Kowalczyk odpisał na mój dokument, kiedy były kontrole sanepidu robione na granicy zboża i powiedział, to było około 3 tygodnie na przełomie czerwca i lipca 2022 roku. Dlaczego tych kontroli nie było na każdym transporcie, tak żeby dokładnie sprawdzać, żeby nie narażać kogoś, kto kupuje tamto zboże i żeby nie zepsuć marki polskiej żywności? I dzisiaj chcielibyście się wybielić, żeby nie mówić, że to może uderzyć w polską żywność, żeby przykryć wasze błędy. Tylko dlatego nie chcecie o tym mówić, bo mówicie, że robimy złą robotę dla naszej żywności. Największą złą to zrobiliście wy, wpuszczając żywność bez odpowiedniej kontroli na rynek europejski. Samo ustanowienie Polski jako kraj tranzytowy według mnie nic nie da. I ja mam pytanie do pana ministra Bartosika, jakie prowadzicie rozmowy z naszymi europosłami, jak zagłosują za przywróceniem cła? Czy były wysłane instrukcje na przykład do polskich dyplomatów, do polskich europosłów, którzy mieliby rozmawiać też z innymi, by powiedzieć jasno, trzeba przywrócić cło na wybrane produkty z Ukrainy, żeby rynek europejski nasz wspólnotowy nie został zaburzony, bo nie mierzymy się z równą konkurencją. Żeby było jasne, to nie jest równa konkurencja. Czy wy tylko będziecie pomagać przez dopłaty? Czy pomoc to w waszym rozumieniu znaczy tylko dopłacać, czy może wprowadzać właśnie odpowiednie regulacje, żeby pokazywać, że można uczciwą pracą zarobić i za swój produkt dostać pieniądze? Bo ja jakoś nie widziałem, żeby w tym czasie kryzysu żywnościowego i zbożowego i innych, na przykład Biedronka, Lidl, czy ktoś, jakiś inny sklep powiedział, straciłem na handlu żywnością. Nie, traci ciągle polski rolnik, I polski konsument, bo rolnik tanio produkuje, sprzedaje poniżej kosztów produkcji, a sklep sprzedaje z jedną z najwyższych marż w Unii Europejskiej. I tutaj jest definicja waszej polityki. Bierność, mierność i brak skutków i straty całego społeczeństwa. Bo prawda jest taka, że za te błędy to powinniście z własnej kieszeni wypłacić rolnikom rekompensaty.
Bardzo panu dziękuję.
Czy ja mam...
Myślę, że...
Nie, ja jeszcze skończę, długo czekałem.
Ale pan wygłasza monologi i czyta portale, a miał pan zadawać pytania.
Ja mam konkretne pytania. Zadaję pytania.
To proszę o pytania.
Czy nie macie wrażenia... To są pytania. Czy nie macie wrażenia, że wy zagraliście właśnie w rosyjską grę? Bo ja mam takie wrażenie. Przez długi czas
Nie, nie, to...
zapewnialiście, że problemu ze zbożem nie ma, a dzisiaj ten problem narasta i powoduje to bardzo duże napięcia w całej Europie, w tym w Polsce. Czy to nie jest zagranie właśnie w taką grę? Bo tak. Niech pan przerywa, jak tam był taki, wie pan, czasem taki bełkot, który nie miał nic na celu, to okej. To można było tak zrobić, jak ktoś powtarzał piąty raz. Ja tutaj mam co chwilę inne wątki, więc nie powtarzam się, bo
Ma pan możliwość zadania pytania. Mówi pan najdłużej. Już mówi pan 8 minut. Proszę sobie sprawdzić.
proszę liczyć. Ja na koniec przeczytam SMS-a, którego dzisiaj dostałem od rolniczki. Jak potrzeba, to skontaktuję, żebyście nie mówili, że to jakiś fake. Panie Michale, w tym momencie straciliśmy płynność finansową na tyle, że nie wiem, czy dotrwamy do końca roku. Straciliśmy około 300 tysięcy złotych. Nie mamy gdzie sprzedać rzepaku, około 100 ton. Wszyscy prywatni skupujący nie kupują. Ja wymienię nazwy. Chemirol i elewatory śmieją się, że ceny idealne. 1750 zł za rzepak. To już nie jest walka o lepsze jutro, tylko przetrwanie, bo dopłaty nic nam nie dały. Pogorszyły wszystko. Dopłaty niech rządzący dla skupujących dadzą. Niech oni się biją o klienta, a nie na zasadzie, że ja muszę prosić o to, żeby kupili poniżej kosztów produkcji. Nakłady z tamtego roku na rzepak to 8 tysięcy na hektar, przy cenie 2000 jestem na zero, a zarobek? Na dzień dzisiejszy podpisując kontrakt na 1750 zł mają czas odbioru do 15 czerwca, do ostatniego dnia waszej dopłaty i płatność 30 dni po odbiorze. Przecież tego nie grali w żadnym kinie grozy. Co my mamy bankom mówić?
Kowry naliczają czynsze w cenie, która była w żniwa. To jakiś żart. W jakim my kraju żyjemy? To nasi dziadkowie walczyli o ten kraj, wolny kraj dla Polaków. A czym my teraz jesteśmy? Michał, trzeba wymusić, aby te dopłaty zostały zmienione, zastąpione i przemyślnie dane. Bo dziś nie my na nich skorzystamy, tylko znowu pośrednicy, a my też chcemy godnie żyć. Bo co mamy dzieciom powiedzieć? Jak trzeba, to ja przekażę numer telefonu, to może pan minister albo pan komisarz odpowiecie. I podejdźcie do tego problemu na poważnie, bo to nie jest problem dzisiaj tylko rolników, ale to staje się symbolem waszych rządów. Tworzenie problemu i później rozwiązywanie go poprzez dopłacanie. Stwarzacie schemat, w którym wasz rząd jest po prostu potrzebny, bo uzależnia od datków, a my nie chcemy tej waszej jałmużny. My chcemy zasad rynku, gdzie będziemy mogli normalnie żyć. I teraz mówimy o zbożu. Już mamy kryzys na rynku mleka, który jest bardzo mocny. Ja nie będę się rozgadywał, miało być na temat tutaj kryzysu.
Bardzo panu dziękuję i problemem to są skutki wojny na Ukrainie. To jest problem. Wojna na Ukrainie.
Problemem, to ja panu odpowiem, wie pan co jest? To jest to, że wy nie przewidzieliście skutków swoich decyzji, które podjęliście, a wojna niestety nie jest czymś normalnym.
Nikt nie przewidział wojny.
Tylko decyzje w trakcie wojny też trzeba umieć podejmować odpowiednie, bo wy myśleliście rok temu dokładnie, kiedy wszyscy europarlamentarzyści z Polski, tutaj opozycji też i wszystkich, i PiS-u, i Platformy, i PSL-u, i Lewicy, zagłosowali za tym, żeby znieść cło, a nikt się wtedy nie zastanowił, na jakich warunkach to zrobić. Na warunkach półrocznego wprowadzania zmian, tak jak pan komisarz powiedział.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.
Zadał pan pytania.
Zadałem.
Poprosimy pana komisarza o odpowiedź i pana ministra również. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Tylko taka krótka refleksja w tej ostatniej kwestii. No właśnie ta decyzja o zniesieniu ceł i wprowadzeniu wolnego handlu z Ukrainą spowodowała, że Polska eksportuje towary za 10 miliardów euro i ma 4 miliardy euro nadwyżki handlowej w handlu z Ukrainą. To nie był błąd, ale to nie był błąd.
Wie pan, ja tak panu powiem, bo już nie mogłem tego słuchać wcześniej. Nie Polska, tylko jakieś wielkie polskie firmy, które na tym zarabiają, a nie Polska.
To nie był Polska.
Niech pan nie gada, bo jeszcze pan zapisałem jedno wasze zdanie. Tylko od razu odpowiem ad voce.
Pan komisarz panu nie przeszkadza.
Zapisałem jedno zdanie.
Bardzo pana proszę o wyłączenie mikrofonu.
Musieliśmy, to jest zdanie pana komisarza, albo pana, tak, pana komisarza. Musieliśmy zarobić w handlu z Ukrainą dla rolnictwa.
Zadał pan pytania, niech pan wysłucha odpowiedzi. Kultura tego wymaga.
Jeszcze